Hejka, hejka, tu Ewelka.
Hejka, hejka, tu Mateusz.
Witamy Was w dzisiejszym Q&A i odpowiemy sobie na pytania, które mieliście okazję zadać na Instagramie oraz na YouTubie. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszamy Was na dzisiejszy odcinek.
Gdybyście mieli wybrać tylko dwa z trzech dla swojego partnera, co byście wybrali? Mądry, bogaty, piękny.
No to pierwszy.
Ja bym wybrał piękna i mądra.
Piękna i mądra. To ja bym wybrała mądry na pewno. Chyba bogaty. <laughs> Zawsze sobie można jakieś operacje zrobić. <laughs>
Czy jest coś, czego byście nigdy w życiu nie zjedli?
Ogólnie to ja nie lubię oliwek, aczkolwiek ostatnio byłam na Panieńskim i były szaszłyki, w których były też oliwki. No i jadłam, no i jakoś dałam radę, ale w sumie chyba czego bym nie zjadła. Kolendry bardzo nie lubię, bo ona ma jakiś taki metaliczny posmak. A tak to ja chyba jem wszystko.
Okej, ja bym nie zjadł na 100% wątróbki nigdy w życiu. Znaczy inaczej, dwa razy w życiu próbowałem i dwa razy mi nie smakowała, więc trzeciego razu już na pewno nie będzie. A i oliwek też nie lubię. Planujecie dzieci? Jeśli tak, to czy będziecie pokazywać je w internecie?
To zacznę od drugiej części, no to nie chciałabym pokazywać.
Ale w ogóle, czy na przykład twarz cenzurować?
Nie, w ogóle chyba. Ewentualnie jakieś takie nawiązanie, ale po prostu też wiesz, no nie wiadomo, jakby się człowiek zachował, ale no po prostu, żeby ta istota miała swoją prywatność, żeby sobie sama zdecydowała, nawet w sumie bym chyba imienia nie chciała podawać i po prostu, no wiecie, nie, no.
Ja bym nie miał na przykład z tym problemu. Znaczy nie, wiesz, jakby to było na przykład tak pokazywane, że od czasu do czasu gdzieś tam się przewinie dziecko, no to spoko, nie? No tak samo Milkę też, gdzie tam czasem z nią idziesz czy coś i jest pokazana, a ten, a...
No okej, no ale nie chciałbyś robić kontentu na dziecku.
Nie, nie. Czy planujecie dzieci? Planujemy, ale jeszcze nie teraz na pewno.
Dokładnie. Na dzieci trzeba mieć, moim zdaniem, albo powołanie, albo stabilność finansową. No i tu nie ma ani tego, ani tego na dzień dzisiejszy.
Kolejne pytanie, Mac czy KFC?
Zdecydowanie McDonald's, aczkolwiek od czasu do czasu ten KFC-siaczek może wlecieć, ale kubełek to tylko na promce po prostu tanio, żeby było, żeby się naszyć. A z takich bardziej ekskluzyw, no to granderek z kuponiku jest spoko, a taki lżejszy, no to twisterek, tak? Taki za 15 zł z frytkami on był na kuponie.
Mhm.
Aczkolwiek to jest taki <laughs> na dwa gryzy dla mnie.
Ja mam tak, że z KFC bardzo lubię frytki, a z kolei z McDonalda lubię te burgery i tak dalej. Jeśli chodzi o KFC, to w sumie Zingerek spoko, Grander też, ale jakoś tak, no od czasu do czasu można zjeść, ale wolę Maka zjeść. Jakie są wasze trzy top knajpy, które polecacie, jeśli chodzi o... Naśmieciłaś? Jeśli chodzi o wasze rejony, gdzie warto ze znajomymi wypaść? Czy wpaść raczej?
Czy do jednego jesteśmy zgodni?
No, awionetka.
Tak, burger. W sumie to dzięki Mateuszowi polubiłam chińszczyznę i jest taka chyba na Węgrzcach się nazywa Adong i tam dają takie fajne chipsiki.
No, przystawka.
Jako przystawkę z sosem krewetkowym? No, jakimś sosem. Nie, z tym sosem po prostu chińskim.
No, dobre jest.
A chipsy są krewetkowe chyba. Trzecia.
Trzecie, no może Sigma.
Sigma Pizzeria.
Jest taka pizzeria Sigma, ona jest koło Wandy. Czy z tym, co teraz robicie, wiążecie również przyszłość? Skupiacie się tylko na tym, czy coś przykładowo macie jakiś plan awaryjny w razie W? Znaczy mi się wydaje, że po prostu Uber to jest zawsze taka opcja awaryjna. Gdzieś tam sobie próbujemy działać w innych strefach, w internecie, czy...
Działamy sobie w tym, mamy otwartą głowę na jakieś nowe biznesy, coś tam sobie próbujemy, jesteśmy otwarci po prostu, ale też nie szukamy na siłę.
No i co, no zawsze można sobie na Uberze dorobić, zawsze też jak jakiś biznes wam nie wychodzi do końca, czy wam się coś tam nie spina i tak dalej, no to zawsze można sobie coś tam na Uberze dorobić, więc
Tak, wyrobiliśmy sobie też nawyki oszczędzania, żeby po prostu nie żyć ponad stan, żeby zawsze mieć tą poduszkę finansową w razie W, żeby się tak nie stresować, no nie, i nie szukać na siłę.
no. Apkę zeskanuj.
Dzień dobry, ja poproszę combo. Tak, jaki chcesz?
Ja chickerek, zwykły.
Z chickerkiem i cheeseburgerkiem. Cola? Tak, cola zero bez lodu. Wiecie, cola zero, bo jesteśmy na diecie, nie?
Jaką najdziwniejszą sytuację miałeś jeżdżąc na taksi?
Miałam takiego TikToka, mieliśmy, tylko nie wiem, czy w sumie on jeszcze krąży, czy już został zdjęty, był taki bardzo kontrowersyjny, kiedy tutaj wiozłam 4 panów z psem, no i coś tam panu nie podpasowało, no i zaczął mnie wyzywać, no.
Grypserą zaczął gadać.
A tak, to jest ten, czy daje na peronce, to nie wiem, czy ktoś, no, czy kojarzycie to.
No było coś takiego.
Przepraszam bardzo, dajesz do peronce?
Proszę?
Czy dajesz do peronce?
Co robię?
Czy dajesz do peronce?
Nie zrozumie pani tego.
Jesz do
Gdzie, Tomek, wysiądziemy?
Może mnie pan nie dotykać, bo zaraz pan wysiądzie stąd.
Czemu? No właśnie.
Nie. Proszę iść do tyłu.
Co?
Do tyłu.
A że co?
Nie będzie mnie pan dotykał.
No
Nie ma co się kłócić.
Co?
Co według Ciebie jest lepsze, jazda na aplikacji czy w korporacji taksówkarskiej? Jak na Ciebie reagują taksówkarze z konkurencji, na przykład Ikar?
To może ty odpowiedz na pytanie teraz.
Co jest lepsze? Wydaje mi się, że jeśli wolicie jeździć, a nie stać, to lepiej sobie jeździć na Uberze. No jak wolicie robić mniej kilometrów, więcej stać, ale zrobić jeden kurs za lepszy, no to wtedy na zwykłej korporacji. Natomiast pasażerowie mi się wydaje, że na zwykłej korporacji są gorsi.
Smacznego.
Smacznego.
Jak wyjecie, to też smacznego. Boże.
Jak na ciebie reagują taksówkarze z konkurencji, na przykład Ikar?
Szczerze? Albo neutralni nie reagują na mnie, albo mi czasami machają też. I z Ikara, i z jakichś normalnych korporacji.
Mhm.
Tam czasami zagadują, co tam, jak tam. No ale bez jakiegoś większego uwielbienia. Raczej neutralnie, no tak, żeby mi miał ktoś krzywdę robić, no to nie.
Podoba Ci się Kraków, czy może wolałabyś mieszkać w innym mieście?
Podoba mi się Kraków. Ma minusy w W postaci na przykład tłoku na myjni o 10 we wtorek, ale generalnie w porządku. Nie przywiązuję się, cieszę się Krakowem, ale się nie przywiązuję, kto wie, gdzie nas wywiezie. A ty, rodowity krakowianinie?
No ja całe życie mieszkam w Krakowie. Mieliśmy pomysł, żeby mieszkać w Jaworznie, przeprowadzić się. No ale jakoś tak wyszło z pracą i tak dalej, że zostaliśmy jednak w Krakowie. Czy mógłbym mieszkać gdzieś indziej? Pewnie mógłbym. Natomiast tu jest mi dobrze. Ale coraz bardziej skłaniam się ku temu, żeby gdzieś się na obrzeża Krakowa przeprowadzić. Czy wszyscy klienci taksi są tacy rozmowni?
Nie. Im dłużej jeździmy, tym większe zauważamy tendencję, że się ludzie nie odzywają, tylko po prostu łeb w telefon.
No, łeb w telefon. Czemu tak do środka dajesz?
No a jak chcesz inaczej? Ogólnie to uważam, że jeden ketchup na takie frytki to za mało.
Dobra. Czy jest coś, co cię irytuje w zachowaniu podróżujących? Jeśli tak, to co najbardziej?
<laughs> Jedzenie w samochodzie bez pytania.
Ej, ale to jest co innego, bo jak się sama nabrudzisz, to się sama posprzątasz. A jak ci pasażer nabrudzi, to on ci nie posprząta, tylko ty to musisz robić.
Tak, i słyszę, że on sobie bułkę otwiera, nawet się nie zapyta, nie? Albo jak ktoś dzień dobry nie mówi.
Mnie najbardziej denerwuje, jak trzeba czekać na pasażerów, ale to już wiecie.
Dla mnie nie. Chyba że po prostu nie ma przestrzeni, żeby czekać, bo są takie miejsca w Krakowie, że no po prostu nie ma jak, droga jest jednokierunkowa, zawalona autami po lewej, po prawej i ktoś ci jedzie z tyłu, a gościa nie ma, nie?
Ja wtedy anuluję i odjeżdżam po prostu, bo to bez sensu.
No,
Jeszcze mandat dostaniesz pewnie jakiś. Jak tam dywaniki i czy kupiłabyś je, gdyby nie współpraca?
zdecydowanie tak. One są bardzo praktyczne, zwłaszcza na taksi, bo nie tylko ja jeżdżę, tylko po prostu też pasażerowie z tyłu i przemiał tych butów jest ogromny. No i na przykład w zimie są takie sytuacje, no zeszłą zimę nie było aż tyle śniegu, ale 2 lata temu jak były takie, wiecie, że tak napada z 10 cm, no jak ci ludzie wchodzą, no to po prostu tej wody jest ogrom. No jak są gumowe dywaniki, no to ta woda chlupie, robi się błoto i w ogóle, a tu faktycznie wchodzi.
Tak chlupie.
No i jest to po prostu czysto estetycznie, potem to jakoś wysycha albo się wyczepuje.
Jeśli chodzi o te komórki w dywanikach, to wam teraz coś pokażę. Odkręciłem sobie wodę. Patrzcie, i wszystko jest w tej komórce.
No to jest niesamowite. A naprawdę są takie sytuacje, jak napada deszcz, jak napada śnieg, tej wody jest naprawdę dużo. No i wtedy tutaj jest to bardzo praktyczne. A w ogóle, nie wiem czy pamiętasz, jeszcze zanim mieliśmy współpracę z EVA Dywanikami, no jak wracaliśmy taksówką, to właśnie pan miał, no EVA Dywaniki.
A miałem takie brązowe miał.
Tak, ale też miał z plastrami. No i pamiętam, że w ogóle zwróciło to naszą uwagę, się zapytaliśmy go, czy on poleca, on mówi, że tak, że co prawda kosztowało go dużo, bo tam chyba mówił, że 600 zł, ale że cały ten piach fajnie wchodzi, że już nie ma tych problemów i w ogóle. I wtedy sobie tak pomyślałam, że w sumie fajna firma, mogłabym mieć z nią współpracę. No i jakiś czas później się odezwali do nas. No i pamiętajcie, że jakbyście chcieli zamówić EVA Dywaniki od OMEVO, no to możecie skorzystać z naszego kodu rabatowego. Kiedyś to była driverka, ale zmieniliśmy na taksi. No ponieważ driverka, no to niektórzy ludzie nie wiedzieli, czy przez V, czy przez W.
Łatwiej zapamiętać taksi.
Łatwiej zapamiętać, no.
No więc użyjcie sobie kodu taksi, wtedy sobie obniżycie cenę całego koszyka. Poczekaj, bo ja bym to wylał.
Jechać już?
Dobra, nabrudziłem to, muszę to wylać teraz. <laughs>
Ile tu wyszło tej wody? Pół litra?
No prawie pół litra wlałem.
No. No i jak nowy.
Dobra, można jechać dalej. Czy zmieniło się coś, jak jesteście małżeństwem? Zmieniło się wszystko o 360 stopni.
<laughs> Dokładnie. Mamy obrączki.
No nie, nic się nie zmieniło. Dokładnie.
No, my w sumie wcześniej mieszkaliśmy też razem, więc...
Zyskaliśmy nowe prawa i obowiązki względem siebie.
Tak, dokładnie.
Mieliście ślub kościelny czy cywilny?
Mieliśmy ślub cywilny w plenerze.
To była nasza wspólna decyzja. Nigdy nawet nie myśleliśmy o ślubie kościelnym, więc tutaj akurat byliśmy zgodni. Mieliśmy mały, skromny ślub, było 12 albo 14 osób, więc było tak, jak chcieliśmy po prostu.
Tak, no.
Jak dajecie radę jeździć Toyotą bez wygłuszenia i z tą fatalną skrzynią biegów?
Fatalna skrzynia biegów. Ja tego nie zauważyłam, ale też w sumie nie mam porównania, bo wcześniej jeździłam na manualnej skrzyni biegów. Na manualnej. A wygłuszenie? Kwestia przyzwyczajenia. Też jak jadę po autostradą na przykład i sobie słucham jakiegoś podcastu, no to to też słychać, trzeba podgłośnić mocno, ale tak po mieście, no w sumie tutaj jest głównie jazda po mieście, także da się przyzwyczaić.
No.
A ty?
Znaczy, no ja jeździłem innymi automatami. Słychać, że trochę wyje, ale nie ma za to takiego szarpania jak przy zmianie biegów, no bo tu nie ma zmiany biegów. Wydaje mi się, że skrzynia ok. Jeśli chodzi o wygłuszenie, no to no wiadomo, no nie jest to Lexus, jest to Toyota, ale po mieście spoko, a poza miastem no to rzadko się jeździ, więc... Jak wyglądała praca w Ikar i czy bardzo różnią się zarobki co do Ubera?
W sumie to ty na to odpowiedz, bo ty więcej jeździłeś w sumie na Ikarze.
Okej. No tak, ja Ewelinę ściągnąłem do Ikara, ja jeździłem w Ikarze 3 lata, Ewelina chyba z 2, coś takiego, no.
On mnie tam ściągnął. Albo rok. Rok chyba.
W każdym bądź razie wam też mogę powiedzieć z perspektywy osoby, która obsługiwała kierowców w biurze RS Partner. Przychodziło tam bardzo dużo kierowców właśnie z Ikara, z Megi. No i narzekali, że u nich jest słabo i że chcą na Uberze, bo słyszeli, że jest lepiej. Prawda jest taka, że wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. My jeździliśmy na Ikarze, narzekaliśmy, że są słabe stawki. Wydaje mi się, że to nie ma takiej dużej różnicy. Na pewno jest duża różnica, jeśli chodzi o ilość kursów. Na Ikarze myślę, że jak się zrobi 2 kursy w ciągu godziny, no to jest maks, a jeśli chodzi o Ubera, no to jesteście w stanie zrobić spokojnie 3, 4, nawet 5 kursów w ciągu godziny. No i finalnie na godzinę wychodzi tyle samo. Jest to około 50 zł na godzinę w Krakowie. No z tym, że po prostu na Ikarze czy jakiejkolwiek innej korporacji zrobicie po prostu mniej kilometrów. Podsumowując, bardzo porównywalne zarobki.
Tak, wczoraj w ogóle dzwonił do mnie mój kumpel ze starej pracy, który sobie też dorabia na Ikarze i pytał się mnie właśnie, jak tam na Uberze, bo on myśli właśnie, żeby się przesiąść, bo już, no jakby Okrutnie może to zabrzmieć, ale grupa docelowa Ikara powoli, lecz nieubłagalnie będzie wymierać.
Ja bym na pewno nie chciał już jeździć na Ikarze. Nawet jakby stawki były większe, to... Kto więcej wyciąga napiwków?
No wydaje mi się, że ja.
No, też mi się wydaje, że to Ewelina.
Po pierwsze jestem kobietą, no i tutaj jakby tutaj mamy łatwiej. No a po drugie mam chyba weselsze usposobienie.
Tak, no.
<laughs> Ale w ogóle mam tutaj świnkę z napiwkami, możemy sobie wyciągnąć. Ja tak mam, że ona sobie tam leży, ludzie mi wrzucają, wrzucają, wrzucają. No i ja sobie tam po prostu raz na miesiąc sprawdzam, wyciągam.
I pamiętam, jak my też kiedyś jeździliśmy i sobie porównywaliśmy, równocześnie jeździliśmy i zawsze Ewelina jak mówiła, że no, że ona ma tyle i tyle i 50 zł w napiwkach, nie? Więc
Bardzo często jest tak, że jak kurs kosztuje na przykład, nie wiem, 16 zł, no to ktoś daje 20 i mówi bez reszty. To jest najczęstsze. A tak po prostu na sucho, żeby dać napiwek, no to to jest zdecydowanie rzadziej.
tak samo z siebie, nie?
No, ale zdarza się, zdarza się. No ta świnka pomaga.
Okej, kolejne pytanie, jak się poznaliśmy?
Poznaliśmy się właśnie na Uberze.
Tak, Uber lepszy niż Tinder.
Tak. Ogólnie no to oboje zaczęliśmy jeździć w tym samym czasie mniej więcej. Tu Mateusz mi wcześniej mówił, że 2 miesiące chyba ja wcześniej zaczęłam, no nieważne.
Mhm.
No i wtedy
Jak jeździliśmy, to była taka aplikacja Zello. Ona dalej jest, ale już jest mniej używana przez kierowców Ubera.
coś jak CB Radio.
No coś jak CB Radio. No i tam po prostu można było sobie gadać z innymi kierowcami. My sobie tak właśnie rozmawialiśmy i z sobą, i też z naszymi znajomymi.
Czyli na dzisiejsze po prostu nagrywanie głosówek na czacie grupowym.
Tak, nagrywaliśmy sobie głosówki, no i pytaliśmy się, jak tam ruch, czy się opłaca wyjeżdżać, czy lepiej potem wyjechać. No i jak był przestój z kursami, no to spotykaliśmy się gdzieś tam na kawę, czy właśnie na McDonalda i tak właśnie na jednym z tych spotkań poznaliśmy się.
Się poznaliśmy. No.
I to było kiedy?
No mi się wydaje, że 2018 rok.
No 18, 19 to mógł być. Czy ten zawód będzie opłacalny za kilka dobrych lat? Jaką masz teorię?
Szczerze mówiąc, ciężko powiedzieć.
Znaczy branża na pewno się rozwija, jest coraz więcej tych przejazdów. Nie wiem, na przykład tam 10 czy 15 lat temu, jak ja pamiętam gdzieś tam szło się na rynek, to nigdy do głowy by mi nie przyszło, żeby wrócić taksówką z rynku.
Tak, tak.
Wracało się tramwajem. Teraz to nikomu nie przyjdzie do głowy, żeby wrócić tramwajem, bo można sobie wrócić Uberem, więc tych przejazdów jest naprawdę coraz więcej i będzie ich coraz więcej. No pytanie, czy kierowców też będzie coraz więcej, czy te stawki też będą takie same, jakie są, czy się podniosą.
Tak, bo jednak inflacja tutaj bardzo się zmieniła na przestrzeni lat.
No. Kolejne pytanie. Ile trzeba mieć prawo jazdy, żeby jeździć na Uberze, Bolcie i Freenow?
To ty odpowiedz, bo ty pracowałeś.
Można tak naprawdę od razu po zdaniu prawa jazdy zacząć jeździć, z tym, że musicie mieć już wydane tak jakby fizycznie prawo jazdy, ten blankiet, ponieważ na weryfikacji jest wykonywane zdjęcie prawa jazdy. No i właśnie jak macie w aplikacji, to wam to nie przejdzie, musicie mieć już fizyczne prawo jazdy. Hejka, przetestujecie Bolta w Krakowie, jaki był wasz najdroższy kurs na apce? Jeśli chodzi o testowanie aplikacji, to ja wam odpowiem. Skłaniamy się ku temu, natomiast ja bardzo nie lubię jeździć na Bolcie. Ty chyba też.
Mhm. No, no, no.
No dlatego w sumie tego Bolta praktycznie w ogóle nie ma na kanale. Skłaniamy się, tylko w sumie nie wiem, czy na dwa auta jakoś byśmy pojeździli, byśmy porównanie, czy...
Zrobimy sobie porównanie, kto lepiej, więcej zarobi.
No, jaki był wasz najdroższy kurs na apce? Ty masz chyba większy.
Tak, mój był z lotniska w Balicach do Wrocławia i wtedy 1050 chyba złotych.
Ja miałem kurs z Katowic do Krakowa, najdroższy. Był on po koncercie Rammstein i był wtedy mnożnik 3,5. I na tym 3,5 złapałem komforta i wyszło za niego chyba około 750 zł. Co byś zmieniła w mieście Kraków?
Ceny mieszkań.
Ceny mieszkań?
<laughs> Tak.
Okej. No ceny mieszkań też, ale ja bym przede wszystkim te remonty ogarnął, bo nie uwierzę, że w innych miastach na świecie da się remont ogarnąć tam w kilka tygodni, a w Krakowie remont mostu trwa, ile on ma, chyba rok czasu być, czy coś takiego.
Więcej buspasów. O, co bym zmieniła?
Więcej buspasów?
Tak, więcej buspasów. No.
No to w sumie to takie tylko dla taksi byłaby zmiana.
No, a ja czym jestem?
No, <laughs> dobra. Dlaczego nie możesz jeździć na gazie po tej awarii układu hybrydowego? To ja Wam odpowiem. To nie jest tak, że nie możemy jeździć na gazie. Chcieliśmy po prostu przetestować, czy usterka hybrydowego układu wynika z tego, że jeździmy na gazie. Dlatego po prostu stwierdzimy, że Ewelina dwa baki paliwa wyjeździ, benzyny, no i wtedy jeśli nie wyskoczy błąd, to jest większa szansa, że to jest przez gaz. Stało się tak, że Ewelina wyjeździła dwa baki benzyny. W tej chwili wyjeżdża kolejne dwa baki już gazu i dalej nie wyskoczyła ta usterka, więc nie wiem, czy się samo naprawiło, czy nam za jakiś czas wyskoczy. Ile masz lat i ile lat pracujesz na taksi?
Ja w tym roku skończyłam 30 lat, Mateusz także i jeżdżę na taksi od 2018 roku.
Ja też od 2018. Kolejne pytanko, co się stało z waszym Jeepem? Jeepa sprzedaliśmy. Jeepa kupiliśmy trochę po to, żeby sobie przetestować, jak się jeździ w terenie, żeby się pobawić. Pobawiliśmy się, nagraliśmy tam chyba 3 czy 4 odcinki z tym Jeepem. No i go sprzedaliśmy i za pieniążki ze sprzedaży kupiłem sobie motocykl.
Ej, a jemy maczuszki?
Możemy. Jakie auto ma Mati? Ja w tej chwili nie mam samochodu, mam motocykl Kawasaki Z900. Jeśli chodzi o samochód, to czasem sobie Princeską jeżdżę, czasem jeździ nią moja mama, a czasem ona stoi po prostu pod blokiem. Jakie następne auto? Co ci się marzy?
Marzy mi się, żeby spłacić leasing i nie być niewolnikiem banku.
No myślę, że dobry pomysł, natomiast kurczę, wiecie, no pod aplikację myślę, że Corolla to jest najrozsądniejszy i najlepszy wybór, jeśli chodzi o samochód. Wiadomo, fajnie by było jeździć Camry, fajnie by było jeździć Lexusem. Nie wydaje mi się, żeby to było z ekonomicznego punktu widzenia rozsądne, więc na razie jest Corolla. Jak się skończy leasing, to będziemy myśleć co dalej. Ile masz przejechane Toyotą?
No to na ten moment 72 960.
Ja Wam jeszcze powiem, że na stronie ewelkataxidriverka.pl jest taka zakładka o mnie i tam jest taka grafika z samochodem i tam jest przebieg aktualizowany. Tak co 2 tygodnie około aktualizuję z Krzyśkiem, więc możecie sobie na bieżąco, jeśli jesteście ciekawi, sprawdzać na stronie właśnie Eweliny, jaki jest przebieg i on jest w miarę aktualny. Czy jesteś szczęśliwa na ten moment w życiu i jakie są Wasze cele, marzenia na przyszłość?
Jestem szczęśliwa, bo po pierwsze robię to, co lubię, nie męczę się z tym. Sama sobie jestem szefem, czyli po prostu odczuwam taką wolność. Mogę się tym dzielić z Wami, bo jeden z filarów szczęścia i spełnienia to jest wykorzystywanie to, co w nas najlepsze na rzecz służbie światu. I tak sobie to tłumaczę, że w sumie może moją misją na tym świecie jest pokazać Wam, że Nie musicie wymyślać leku na raka, żeby po prostu czuć spełnienie, tylko możecie po prostu w swojej prostocie.
Robić to, co kochacie.
Tak, i to nie muszą być jakieś nie wiadomo jakie rzeczy, może być to na przykład jazda taksówką i to też jest okej.
Ja też jestem szczęśliwy. Nie jest to raczej mój najlepszy rok w życiu, ale myślę, że jest tak stabilnie na razie, więc na razie jest ok. Jakie są wasze cele i marzenia na przyszłość? To jest kontynuacja tego pytania.
No, to też jest ciekawe, bo w sumie długo nie wiedzieliśmy, czego chcemy, ale ostatnio nam się udało doprecyzować nasze plany życiowe.
Ja się długo zastanawiałem, czy bym wolał mieszkać w bloku, czy w domu. No i chyba ostatnio stwierdziliśmy razem właśnie, że jednak chyba mieszkanie w domu byłoby lepsze.
Ale takim domku małym, skromnym, modułowym, nie jakaś hawira z garażem, no.
Z garażem, ale z garażem, no. Jak tam piesek grzeczny, dajecie radę, czy już coś pogryzł w mieszkaniu? Czy Milka coś pogryzła w mieszkaniu?
O, ostatnio nam zjadła kable.
Tak, zdarzyło się. Jakieś klapki nam pogryzła. Ostatnio miałem właśnie klapki i miałem je w sumie 2 dni na nogach i już mnie zepsuła. Twoje sandały też była taka sytuacja, że Ewelina kupiła sobie sandały w sklepie, położyła je w salonie na ziemi i następnego dnia jak wstała, no to już była bez jednego sandałka. Mi się już skończyły pytania. To wszystko. Myślę, że za jakiś czas możemy sobie powtórzyć takie Q&A, może będziecie mieć więcej jakichś pytań.
Dobrze, na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie też jakiś komentarz, a jak nie macie nic do dodania, to po prostu napiszcie maczugi dla zasięgów. Życzymy Wam udanego tygodnia, do następnego vloga, cześć!